Można oglądać kuchnię po pandemii, kurde faja, ale trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność.
Czy Aleksander Jabłonowski pójdzie siedzieć za swoje ostatnie wystąpienia? Niestety, proszę mi wybaczyć, <laughs> nie śledzę tych wystąpień pana Jabłonowskiego. Proszę mi powiedzieć, bo tu widzę, że to jest koledzy z TV Król Plus. Co on znowuż tam, co już tam powiedział, no bo szczerze mówiąc, całokształt wystąpień pana Wojciecha tutaj jest dość, no bo ja właśnie nie wiem, czy to Wojciech Olszański, czy Aleksander Jabłonowski. No, całokształt jego wypowiedzi jest taki, że jest zdumiewająco, że jeszcze go tam nie pousuwali tego patostreamu. Już mój syn nawet się zdenerwował, bo...
Ale nie masz musu nas oglądać.
Dobrze, Kacper, dziękuję.
Ja nie oglądam panów, ale słyszę za okna, jaki pan kurwy rzuca i że pan będzie zabijał tu ludzi.
A kto ogląda?
Jeżeli przyjdzie ktokolwiek, że będzie zabijał, chciał zabić pana, to ja sobie nie życzę, żeby w tym domu się pan znalazł. Od tej pory nie chcę pana to widzieć więcej, jasne?
Kacper, wyjdź, dziękuję.
Nie. Mówię w tej chwili to.
Wszedłeś tutaj, nawet nie pukając.
Próbowałem się pukać, 4 razy pukałem, nikt panu nie otwierał.
Nie słyszymy, jest noc, ale dziękuję, wyjdź już. Jak chcesz, to jutro porozmawiamy.
Jest
Dobrze, porozmawiamy, Marcin, to będzie
Teraz.
23:30.
naprawdę jedna z ostatnich rozmów.
Do widzenia, dobranoc. Dobranoc, Kacper, zamknij drzwi.
Dobrze, ostatnie dni internetu masz do końca czerwca, masz zapłacone, więcej nie masz internetu.
W ogóle tutaj więcej nie będzie.
Damy sobie radę bez twojego internetu.
Wyjdź.
Pan Jabłonowski twierdził, że Hitler był w zgodzie z Żydami przeciwko Słowianom. No, pan Jabłonowski uprawia dziwne materii pomieszanie. Miesza jedne tezy oryginalne, ale słuszne, z drugimi <laughs> oryginalnymi, ale zupełnie absurdalnymi. Więc Hitler
Nazywał się Adolf Hitler.
Panie Januszu, nie!
no, przede wszystkim miał wcale niezłe wyobrażenie o Polakach, bo uważał podobnie zresztą jak Stalin, że Polacy zdradzili słowiańszczyznę i to jest zupełnie inny naród, bardziej zachodni, a nie tak całkiem słowiański. I o ile Rosjanami, Ukraińcami, Białorusinami pogardzał, to Polakami nie i chciałby ich widzieć w sojuszu ze sobą. Uważał za bardzo bojowych ludzi, bardzo cenił wartości bojowe, że polska armia, biorąc pod uwagę swoje uzbrojenie i skandaliczne dowództwo, no to postawiła się w wojnie z Niemcami całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, żeśmy walczyli prawie 3 tygodnie, a to Francja potężna w ciągu 4 tygodni, prawda, padła praktycznie. Także Hitler Polaków właśnie raczej cenił. A co do Żydów, miał o nich złą opinię. To nie jest tak, że on pisał, że trzeba ich wymordować, to nie jest prawda, tego nie ma nigdzie. Natomiast uważał, że to są
Kuchnia po pandemii. Sklejasz akcję? A teraz spadówa. Mam robotę.